Piwny Wrześniok to wydarzenie odbywające się już po raz piąty w dzielnicy Chorzów Batory, które organizowane jest na skwerze imienia rotmistrza Witolda Pileckiego przy hotelu Gorczowski.
Spotykamy się już piąty raz i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni. Staramy się tak, powiedzmy, tą imprezę robić, żeby no, było coraz więcej ludzi, nie? Zachęcamy, próbujemy się reklamować. No i widać, że efekty są. Ludzie no, chyba potrzebują takich spotkań przy piwie, przy muzyce.
Jak co roku odbyło się także odbijanie beczki. Jest to tradycja zapożyczona od naszych zachodnich sąsiadów, która przypadła do gustu także organizatorom piwnego wrześnioka.
Dzisiaj miałem przyjemność otworzyć tą symboliczną pierwszą beczkę piwa na piwnym wrześnioku w Chorzowie Batorym. Ja myślę, że ta możliwość napicia się dobrego piwa, ale przede wszystkim posłuchania dobrych śląskich, często chorzowskich zespołów spowoduje, że ludzie tutaj co roku, co roku dobrze się bawią.
Witamy wszystkich telewidzów telewizji ComTV. Mariusz Doroz i
Patrycja Doroz.
Moi kochani, bardzo dziękujemy organizatorom za zaproszenie. Przede wszystkim chcieliśmy podziękować wam, że jesteśmy tutaj w Chorzowie, w waszym pięknym mieście. Mieszkamy niedaleko, bo tysiąclecie, także to jest bardzo blisko. Także wszystkim chorzowianom dziękujemy za tak liczne przybycie. Atmosferę, którą stworzyliście dzisiaj, naprawdę to przechodzi samo siebie. Pati, może coś powiesz jeszcze?
No cudowna publiczność, no nic dodać, nic ująć. Jedna z lepszych imprez, na jakich byliśmy. Super zabawa i gorąca atmosfera.
No to jeszcze co? Pozdrawiamy i Pozdrawiamy wszystkich chorzowian i nie tylko.
Chorzowian.
To co? Do zobaczenia, moi kochani, pa pa!
Pozdrawiam mieszkańców Hajduk. Piękna zabawa dzisiaj tutaj przy hotelu Gorczewski. Wspaniali ludzie, wspaniały śpiew. Także wszystko co naj, to zostawiam w Chorzowie, w Hajdukach. Dziękuję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Za chwilę mój występ na scenie, a ja chciałam z tej okazji skorzystać i pozdrowić wszystkich serdecznie mieszkańców Chorzowa.
Fajnie się gra po całej Polsce, bo jesteśmy lubiani wszędzie, ale myślę, że w domu najlepiej.
Na zakończenie piwnego wrześnioka miał miejsce koncert zespołu Universe, którego początki działalności wiążą się właśnie z dzielnicą Chorzów Batory.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Chorzowa. Jesteśmy w Chorzowie Batorym przy hotelu Gorczowskim. Właśnie tutaj Universe w 1982 roku pierwszy raz zagrał 9 maja. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Chorzowa. Trzymajcie się.
Głupio wyszło w tamtym dniu, chciałem więcej niż mogła dać ona i ja. Krótkie cześć i szukam jej w snach. Sam nie wiem, co to było. Kilka fajnych dni, a może to miłość, miłość.